9 kwietnia Zespół Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących w Elblągu otworzył swoje drzwi dla uczniów klas ósmych. Była to doskonała okazja, aby poznać ofertę edukacyjną szkoły, zwiedzić sale lekcyjne i pracownie oraz porozmawiać z nauczycielami i uczniami.
Kształcimy w kierunku technik reklamy. Ten kierunek się rozwija coraz mocniej. Mamy również technika logistyka z oddziałami przygotowania wojskowego, technika ekonomistę, który współpracujemy z Akademią Nauk Stosowanych i technik rachunkowości.
W tym roku patronatem medialnym klasy o kierunku technik reklamy została telewizja Truso TV oraz portal informacyjny Express Elbląg.
Nam zależy na warsztatach, na jakichś takich różnych zajęciach, które wprowadzą tych młodych ludzi do pracy w telewizji. Stąd pomysł, stąd chęć współpracy. Wy się rozwijacie i my byśmy też chcieli.
Absolwent ekonomika w zawodzie technik reklamy to wielozadaniowiec, który zajmuje się realizacją i badaniem kampanii reklamowych.